Ostatnio przeszedłem kilka rozmów technicznych na stanowisko senior software developera i wyciągnąłem z nich pięć kluczowych wniosków, z którymi chcę się dzisiaj z Tobą podzielić. Cześć, z tej strony Krzysztof, a to jest kanał Instytut Fullstack. Mała uwaga, nie będzie w tym filmu płaczu i użalania się, że Eldorado się skończyło. Nie będzie też spekulacji na temat tego, co wydarzy się w przyszłości, no bo nie jestem wróżką. Zamiast tego skupimy się tylko i wyłącznie na konkretach i tym, co możesz zrobić dzisiaj ty, po to, żeby poradzić sobie o wiele lepiej w o wiele bardziej konkurencyjnym środowisku niż w przeszłości. Porada pierwsza brzmi: zadawaj pytania rekruterom. Zaczynamy nieco przewrotnie, bo intuicyjnie to osoba prowadząca rekrutację będzie zadawała Ci pytania. Ale w trakcie rozmowy powinien pojawić się zawsze na koniec czas, żebyś to Ty mógł zadać konkretne pytania rekruterom. Sam często pełniłem rolę technicznego rekrutera w Schibsted i nic nie dziwiło mnie bardziej niż osoba, która na sam koniec nie miała żadnych, ale to absolutnie żadnych pytań do mnie. Uwierz mi, że w oczach osoby technicznej, która ma sprawdzić Twoje twarde kompetencje, ale również kompetencje miękkie, to jest naprawdę czerwona flaga, jeśli osoba, która przychodzi na rekrutację, wykonuje polecenia jak Terminator, a na sam koniec jak najszybciej chce tylko się rozłączyć. Pamiętaj też, że osoba, która Cię rekrutuje, może w przyszłości z Tobą pracować, a przynajmniej powinna mieć wiedzę na temat projektu, do którego zamierzasz dołączyć. Może to być naprawdę istna kopalnia wiedzy dla Ciebie i szansa, której nie wolno zmarnować. W ten sposób, zadając konkretne pytania osobie, która Cię rekrutuje, zminimalizujesz ryzyko, że trafisz do jakiegoś nieciekawego projektu, z którego trzeba będzie uciekać. Pora na konkret. Przygotuj sobie krótką listę pytań, którą będziesz mieć gdzieś w zanadrzu pod ręką i nie zapomnisz o niej w ferworze walki rekrutacji. Może to być lista w Notion, w notatkach Apple, a jeśli idziesz do biura na stacjonarną rekrutację, możesz również mieć ze sobą jakiś mały notes. Takie przykładowe pytania to: jakie technologie są używane w projekcie? Ilu deweloperów obecnie pracuje? Jakie są plany rozwoju aplikacji? Lub chociażby co ostatnio dowieźliście? Takie pytanie pokaże, czy projekt jest bardziej w trybie maintenance, czy w fazie rozwojowej. Kolejna porada brzmi: skup się na fundamentach. Branża technologiczna zawsze była dynamiczna. Nowe frameworki, nowe biblioteki, to wszystko budzi naprawdę spore emocje i doskonale, że się w tym wszystkim orientujesz. No ale po prostu nie wypada nie wiedzieć, do czego służy typ never albo czym się różni type od interface. Bo nie ma nic gorszego niż kandydat, któremu kibicujesz, świetnie ogarnia, widać, że ma doświadczenie, ale wywalił się na prostej tyle razy, że po prostu nie wypada puścić go dalej. Konkurencja na rynku pracy jest teraz większa, więc firmy bardziej mogą wybrzydzać. Tym bardziej nie możesz sobie pozwolić na braki w podstawowej, fundamentalnej wiedzy. Jaki konkret mam dla Ciebie tutaj? Przygotowałem bezpłatny mailowy program mentoringowy TypeScript Masterclass, dzięki któremu to Ty zaskoczysz rekrutera, a nie on Ciebie. Link w opisie do filmu. Za darmo to i TypeScript słodki, więc warto rzucić okiem.
Ok, kryptoreklama za nami, a teraz lecimy do kolejnego punktu, który brzmi: poćwicz pisanie prostych zadań. W wielu firmach wciąż jednym etapem rekrutacyjnym jest live coding i nie będę tutaj wchodził w dyskusję, czy ma to sens, czy nie, bo tak czy inaczej musimy być na to gotowi. W dobie A I myślę, że nie tylko ja czuję, że zardzewiałem. Dużą część kodu stety niestety generujemy poprzez sztuczną inteligencję, a umiejętność niećwiczona zanika, więc tym bardziej musimy sobie ją powtórzyć przed rozmową rekrutacyjną. Warto napisać sobie parę jakichś prostych operacji, map, reduce'ów, poćwiczyć jakieś pętle, transformacje na danych i tak dalej. Konkret, żeby nie wymyślać na siłę, polecam przejrzeć sobie jakąś otwartą bazę zadań typu LeetCode lub na innej bliźniaczej platformie. Tam są często te zadania podzielone na jakieś etapy, na różnego rodzaju poziomy trudności, więc z pewnością się w tym odnajdziesz i zrobienie sobie nawet kilku takich zadań już pozwoli Ci się nieco rozgrzać. Porada czwarta. Spójrz szerzej na kod, który piszesz. Sztuczna inteligencja sprawiła, że chcąc czy nie chcąc wszyscy stajemy się lekko fullstackami. Bardzo wąska specjalizacja może teraz mocno utrudnić Ci znalezienie pracy, więc w podstawowym stopniu musisz wiedzieć, co zrobić, żeby linijki kodu, które powstają w Twoim edytorze, trafiły na produkcję. Jeśli mówimy o aplikacji opartej na jakimś Astro czy Next kropka J S, warto też wiedzieć, czym jest dockeryzacja. Nie chodzi o to, żeby od razu stać się jakimś murarzo tynko akrobato DevOpsem, tylko po prostu, żeby nieco bardziej orientować się w całym procesie. Idealnie by było, jeśli potrafisz wytłumaczyć cały proces od powstawania wymagania w Jirze, poprzez pisanie kodu, przez pipeliny C I C D, aż do tego, gdy aplikacja jest finalnie na produkcji i klienci z niej korzystają. A teraz konkret do tej porady brzmi. Zrób sobie publiczne repozytorium na GitHubie, napisz w nim jakąś mega prostą aplikację a la to-do list, fajnie jakby była jeszcze z jakimś małym backendem do tego. Następnie napisz własny workflow w GitHub Actions, to wszystko możesz mieć za darmo i zdeployuj całość na jakąś publiczną usługę, również darmową typu Cloudflare, może to być również Vercel czy Netlify. A teraz porada numer pięć. Naucz się zbierać wymagania biznesowe. To, czego nawet najlepsza sztuczna inteligencja jeszcze nie potrafi, to domyślenia się, czego chce biznes. Ludzie zarządzający projektami I T często sami nie wiedzą, czego chcą albo co mają na myśli lub nie potrafią tego jasno sformułować. Twoim zadaniem jest umiejętne pozyskanie od nich informacji, a następnie przekucie tego w finalny produkt. Musisz pokazać, że nie jesteś tylko maszyną do klepania kodu, ale realnym partnerem, który rozumie, że naszym zadaniem nie jest stosowanie wzorców projektowych, czystego kodu czy nawet najnowszych technologii. Naszym pierwotnym celem jest dowiezienie wartości biznesowej poprzez rozwiązanie jakiejś konkretnej potrzeby klienta, kimkolwiek on jest. Żeby Cię nieco uspokoić, zbieranie wymagań biznesowych to nie jest czarna magia ani bawienie się w menadżera, tylko po prostu zadawanie trafnych pytań. Pora na konkret. Warto zaznajomić się z tematem wymagań funkcjonalnych i niefunkcjonalnych. To temat na osobny odcinek, więc jeśli chcesz, żebym coś takiego nagrał, to zostaw odpowiedni komentarz pod tym filmem.
Na koniec mam dla Ciebie jeszcze jedną bonusową poradę, bo nic z tego, o czym mówiłem w tym filmie, nie da się zastosować w praktyce, jeśli nie otrzymasz żadnego zaproszenia na rozmowę rekrutacyjną. Wysyłasz setki C V i zero odpowiedzi? To chyba Einstein powiedział, że szaleństwem jest robić ciągle to samo i oczekiwać innych rezultatów. Jeśli jobboardy nie dają efektu, to spróbuj nieco bardziej kreatywnego i czasochłonnego podejścia. Odezwij się może do ludzi z H R-ów na LinkedInie w wiadomości prywatnej. Takie osoby często mają bardzo mocno rozwiniętą sieć kontaktów i nawet jeśli obecnie oficjalnie w ich firmach nie ma otwartych stanowisk, to może polecą Ci dalej. Zobaczysz, że siła networkingu potrafi zdziałać cuda. Jaki płynie z tego konkret? Możesz codziennie zaprosić kilka osób na LinkedInie do swojej sieci kontaktów, poczekać, aż zaakceptują i wysłać im spersonalizowaną wiadomość. Możesz uczynić sobie z tego taki mały codzienny nawyk. Pamiętaj, żeby nie robić wiadomości typu kopiuj wklej, raczej postaraj się jak najbardziej dopasować do odbiorcy, spersonalizować, bo to znacząco zwiększy Twoje szanse na sukces. Dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że moje porady skutecznie pomogą przygotować Ci się do rozmów rekrutacyjnych, a jeśli jeszcze nie zapisałeś się na TypeScript Masterclass, to wszystkie linki masz w opisie tego filmu i w przypiętym komentarzu. A teraz żegnam się z Tobą, do następnego materiału, pozdrawiam, cześć!